I takie informacje mnie porywają. Informacje od kobiety, która zaczęła półtora tygodnia temu pracę w Biedronce. To jest asystent be, bezobsługowych kas, czy coś w tym rodzaju. Weszła na nasz live na TikToku, który odbywa się zawsze w dni powszednie od godziny jedenastej i powiedziała, że została zainspirowana moim filmem na temat, że Biedronka poszukuje osób niepełnosprawnych do pracy. No i aplikowała. Aplikowała w Gdańsku. I ona powiedziała, zmieniła pracę półtora tygodnia temu, już powiedziała, już miała dość tej pracy w ochronie, te obchody, te pracy na, na nocki, w nocy. To ją bardzo męczyło. Tutaj odżyła w Biedronce, pracuje na dwie zmiany, chyba jest ranna i popołudniowa, czy coś w tym rodzaju. I odważyła się zmienić pracę. Ona pracuje w Gdańsku, w, jednej, w, w Biedronce w Gdańsku i dodatkowo ma bardzo blisko do pracy, ponieważ jak składała papiery, po prostu zaznaczyła, że chciałaby bardzo w okolicy. I dokładnie ma bardzo niedaleko do pracy, więc jeżeli aplikujecie na stanowisko do Biedronki w większych miastach, zasugerujcie, żeby to było w pobliżu miejsca waszego zamieszkania. Biedronka zaczęła zatrudniać od już pewnego czasu osobę z niepełnosprawnością i zakładam, że płaci cały czas kary na PFRON. Ta osoba ma wadę wzroku, stopień znaczny, czyli pamiętajcie, że dla pracodawcy jest bardzo atrakcyjnym kąskiem, ponieważ ma poczwórny odpis na PFRON. Czyli pracodawca miesięcznie może sobie odliczyć prawie czternaście tysięcy złotych miesięcznie. Mówię, że warunki pracy są bardzo dobre, przestrzegają czasu pracy, ona nie może dźwigać, ona może być na... Naprawdę, przepytałem, przepytaliśmy ją na live od A do A do, A do Z i nie ma się czego czepiać. A pamiętaj, czy narzeka? Nie no, tylko informuję, że jeżeli pracujecie jako asystenci na tych kas samoobsługowych, nie możecie siedzieć, więc jeżeli macie problemy z nogami, z kręgosłupem, to prawdopodobnie może to nie być e, odpowiednia praca dla Was. Słuchajcie, pracodawcy, jeżeli chcecie zlikwidować karę na PFRON, zgłaszajcie się do mnie. Również dysponuję bazą danych osób z czterokrotnymi odpisami na PFRON do pracy zdalnej. Tak więc, moi drodzy niepełnosprawni, nie musicie tkwić w swoich miejscach pracy. Odważcie się wyjść z tak ze strefy komfortu. Składajcie też aplikacje do, do Biedronki. Co wam szkodzi? I zaznaczcie może jeszcze, że macie wielokrotny odpis na PFRON, bo oni będą w C V czy w tym formularzu, bo oni Oni na pewno będą zwracać na to yy, uwagę. Życzę powodzenia w zdobywaniu nowych miejsc pracy i życzę Wam bardzo, bardzo odwagi. A i wchodźcie na live'a, na okienko, yy, na live'y, które odbywają się, jeszcze raz przypominam, o jedenastej w dni poprzedniej na TikToka i dzielcie się dobrymi wiadomościami, nowinami, bo to jest bardzo, bardzo budujące. Bo wielokrotnie czasami mi się wydaje, że wielu niepełnosprawnych tylko narzeka, że źle, że niedobrze, że się nie, nie uda. A tu bank. Można? Można, tylko trzeba chcieć.